Dzień dobry. Moje nazwisko Mikina Krzysztof. Jestem brygadzistą Zakładu Rolnego w Giżynie. W firmie pracuję już od 23 lat. Pochodzę z miejscowości położonej blisko jednej z ferm Goodvalley. W Goodvalley zaczynałem jako traktorzysta, a dziś jestem brygadzistą. Nie da się mówić o tej firmie bez wspomnienia o możliwościach rozwoju, jakie daje swoim pracownikom. To nie tylko stabilność zatrudnienia, ale także realna szansa na rozwój. Dla ludzi z małych miejscowości to właśnie Goodvalley otwiera drzwi na świat i pozwala poszerzać horyzonty. Dziś stojąc tutaj mogę powiedzieć i myślę, że mówię to w imieniu wszystkich nas obecnych i innych, którzy z różnych powodów nie mogli tu być, że nie rozumiemy i nie zgadzamy się z tą piątkową decyzją ministra. Goodvalley dba o ludzi, o ziemię, o zwierzęta, o środowisko, działa z poczuciem misji i stosuje największe standardy. Takie podejście naprawdę trudno znaleźć gdziekolwiek indziej. Ale ta decyzja stawia nad nami wielki znak zapytania. Co z nami będzie, jeśli zabraknie pracy? Gdzie my się podziejemy? W naszej okolicy trudno znaleźć takie zatrudnienie jak Goodvalley. Dzięki tej pracy jest szansa na godną emeryturę i normalne życie. Ja pracując w Goodvalley czuję się polskim rolnikiem, takim samym jak inni, którzy pracują na swojej ziemi. Wiem, że firma ma mocny kręgosłup moralny i z tego jestem dumny. Trudno o lepszego pracodawcę. Widzę też, co dzieje się wokół, na wsiach, tam gdzie zostały pozostałości po PGR-ach. Budynki niszczeją, ziemia leży odłogiem, nikt nie wykorzystuje jej potencjału i nikogo to nie obchodzi. Dlatego, będąc dziś w Warszawie, chcę powiedzieć jasno, dajcie nam spokój. Niech Goodvalley działa tak, jak działa, nie psujcie tego, co dobrze funkcjonuje. Pozwólcie nam inwestować w polską ziemię i w polską wieś. Chcemy stabilności, nie niepewności. Chcemy stabilności, nie niepewności.